Tak, wiemy, kto zostanie prezydentem, ale zanim to ujawnię, chciałbym powiedzieć kilka słów na ten temat. Mianowicie, żeby sprawa była jasna, nie zajmuję się absolutnie polityką, jestem jak najdalej od tego, powiedzmy, zła. Ale pewne okoliczności wymusiły na mnie to, abym zabrał właśnie głos w tej sprawie. Zanim ujawnię wam, kto właśnie będzie, nazwijmy to, rządził w naszym kraju, kilka słów na ten temat. Ten przekaz jest dla ludzi o otwartych umysłach. Ten przekaz jest przede wszystkim dla ludzi powyżej pięćdziesiątego roku życia. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że ci ludzie powinni pamiętać jeszcze czas tak zwanej komuny. Ponad trzydzieści lat od obalenia tego chorego ustroju. I widzę, że ludzie nie wyciągnęli żadnych, ale to żadnych wniosków. Nie mówię tu o wszystkich ludziach, ale o znacznej części społeczeństwa. W niedługim czasie ludzie pójdą do tak zwanych urn i już się zaczęło właśnie w internecie dziać dziwne różne rzeczy. Zaczynają się ludzie wkręcać. Ten będzie najlepszym kandydatem. Nie, ten jest zły, bo ponieważ robi takie, takie rzeczy. Nie, ten będzie jeszcze lepszy. No super. Widzę, że ludzka pamięć jest bardzo krótka. Mam wątpliwości co do niektórych ludzi, czy w ogóle pamiętają, co w ogóle wczoraj na obiad jedli. A nie wspomnę o tym, to co się działo wcześniej w poprzednich wyborach. Ponad trzydzieści lat, jak wspomniałem, po obalenia chorego systemu i część ludzi niestety nie wyciągnęła żadnych wniosków. No chyba mają problemy z samodzielnym myśleniem. Starsze pokolenie pamięta doskonale osiemdziesiąty dziewiąty rok i późniejsze czasy, to co się działo, jaki był mętlik, jaki rozgardiaż. Chodziliście na wybory? Wybieraliście? Łudziliście się, że przyjdzie nowa, lepsza władza? No i co? I zobaczcie, co się dzieje. Dla niektórych ludków ważne było to, że polityk, kandydat na przykład na prezydenta czy na jakiś inny urząd, ważne było, jak jest ubrany, jaki ma ładny krawat, jak dobrze mówi, a ostatnimi laty, no to w internecie to co widzę, napis szok, jak on powiedział temu drugiemu, ojejku, jak się tamten obraził na niego, a ten nakrzyczał. I taka farsa trwa od ponad trzydziestu lat. Nic, kompletnie nic, część ludzi nie wyciągnęła żadnych wniosków. Wybieracie, albo wam się wydaje, że wybieracie lepszego kandydata, albo sławne słowa, wybieram mniejsze zło, do licha ciężkiego, zło zawsze będzie złem, to mniejsze znowu się przeradza w większe, albo takie, które obejmuje wszystko. Głosujecie, wybieracie ludzi, którym się wam wydaje, że ich znacie. A stare przysłowie mówi jedno, żeby kogokolwiek poznać, trzeba z nim zjeść beczkę soli.
To pytam się, czy ktoś z was, kto mnie słucha w tym momencie, zjadł z takim kandydatem chociaż szczyptę soli? Hm? Wydaje wam się, że skreślicie na kogoś swój głos i będzie dobrze? Jak wspomniałem, ja od takich rzeczy trzymam się jak od trędowatego. Pamiętacie taki czas, jak dwie partie potrafiły skłócić ludzi, społeczeństwo, nawet w rodzinach się potrafili durnie skończone kłócić? Nie chodzi mi o to, żeby tu wymieniać nazwy partii i poszczególnych polityków, ale mam nadzieję, że jeszcze coś wam w tych głowach zostało i pewno wiecie, o kim albo o czym mówię. Pamiętam taki czas, podsłuchiwałem ludzi, no teraz to będzie porządek, teraz to będzie sprawiedliwość, prawda? Było coś takiego, no ci, co teraz przyjdą do władzy, to zrobią porządek z tymi draniami. Emeryci dostaną dodatki, no będzie wszystko cacy, prawda? Tak miało być. No i co się okazało? Pytam się ci, którzy głosowali na to, że miało być tak fajnie, to gdzie są teraz, co? Głowy jak struś pochowali w piach? Słuchając czasami ludzi w podeszłym wieku, takich nazwijmy to zaawansowanych emerytów, no tak, bo dostałem trzynastkę albo czternastkę. No fajnie, a pytam się tak, a skąd ta trzynastka, czternastka? Partia ci dała? Hm? Czy to są przypadkiem nie nasze wypracowane ciężko pieniądze z podatków? No wtedy albo głupie wywody, albo milczeli. Ale spotkałem też bardzo odważnych. No nie, ja głosowałem, ale oczywiście nie narzekam. Bo ja się pytam, tak, nie narzekasz, to czemu wyjeżdżasz za granicę albo czemu dorabiasz do emerytury? No bo taki na przykład Niemiec ma swoją emeryturę i się niczym musi przejmować i jeździ po świecie. Jak ci jest tak dobrze, no to czemu nie jedziesz na wycieczkę? Przecież cię stać, nie? Przecież ci partia dała. No i wtedy było zero argumentów, milczenie. Niestety część społeczeństwa jest taka, że oddała wszystko i chce mieć tak zwany święty spokój i przekazuje tak zwaną władzę no komuś innemu, w sensie polityków. Polityk będzie za mną rządził, a nawet kiedyś spotkałem kretyna, bo inaczej tego nie mogę nazwać, który powiedział, no ja już się w życiu namyślałem, niech inni myślą. No gratuluję. Jeśli faktycznie chcecie iść na te wasze wybory, no to dopatrz, popatrzcie sobie w internecie, można tego ze-, zerknąć starych filmików i tak dalej, to co obiecywali, jakie były piękne słowa i tak dalej, co się działo. To, a co rzeczywistość zweryfikowała. Jeśli coś pojawia się, nazwijmy tak zwanego politycznego w internecie, wchodzę na to, ale interesują mnie komentarze ludzie. Ludzi interesuje mnie to, co ludzie myślą, to, co tutaj piszą. I wtedy mam jakiekolwiek rozeznanie na temat naszego społeczeństwa. Fakt, że ostatnimi czasy ta świadomość się poszerzyła i naprawdę są bardzo mądre przemyślenia, wręcz dowody na to, jak to się faktycznie dzieje w tej materii, ale niestety to są jednostki, które mają swój mózg i potrafią z niego korzystać. Ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że są tak zwane boty podstawione albo marionetki opłacane, które piszą tak, jak im każą, bo z tego żyją, ale niestety prawdopodobnie duża część społeczeństwa jeszcze do tego nie dorosła, żeby skorzystać z własnego mózgu. Nie chodzi mi tutaj, aby komukolwiek ubliżyć i komukolwiek, jak to się mówi, dokopać, tylko mi chodzi o to, że ja, osoba całkowicie niezwiązana z jakąkolwiek polityką, chcę obnażyć tak zwane braki samodzielnego myślenia. Zwróćcie uwagę na jedno, w jaki sposób nasze społeczeństwo zostało podzielone. I to podzielenie nastąpiło, nie nastąpiło w ostatnimi laty po komunie. To podzielenie ciągnie się niestety od czasów zaborów. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że jeśli zaczynamy od czasów zaborów, byli wielcy patrioci i byli też wielcy zdrajcy. Ci, którzy szli na współpracę z zaborcami, ci, którzy osiągali jakiekolwiek awanse, majątki i tak dalej. Dla wielu, nazwijmy to szaraczków w tamtym czasie, było to solą w oku. Brak własnego państwa, gospodarza, bieda, brak jakichkolwiek perspektyw, możliwości powodowała to, że jeśli ktoś poszedł na współpracę z zaborcą, no to wiadomo, jakie były konsekwencje. Zazdrość, zawiść. Nie mogli nic zrobić w tamtym czasie, no bo wiadomo, że powstania były krwawo tłumione. No to co zostało? Nasza cecha narodowa. Soczystość przekleństw, wulgaryzmów, pyskowania z tłumu, dosłownie i w przenośni, gdzie jeśli był na przykład wiec, no to zawsze był odważny bohater, który z tłumu potrafił nakrzyczeć, nabluzgać, a jeśli trzeba było stanąć na wiecu, niestety ogon podkulony i cisza. Dlaczego? No bo bał się, bo może zaborca przyjść, zaaresztować, ponieść konsekwencje. I niestety, za przeproszeniem, ta sraczka ciągnie się do teraźniejszości. Okres pierwszej, drugiej wojny światowej, chorej komuny właśnie skaleczył całkowicie nasze społeczeństwo. Podzielił to społeczeństwo i do dnia dzisiejszego są tego konsekwencje. My, kiedyś dumny naród Lechitów, dumny naród, który nawet trząsł Europą. Od zaborów niestety nastąpił ten czas schyłku. Musicie w końcu zrozumieć jedno, że manipulatorzy tego świata podzielili nas w taki sposób, że nawet najmniejszą komórkę społeczną, czyli rodzinę, udało mi się skłócić. I na tym podziale, właśnie na tym szczuciu człowieka do człowieka, Polaka do Polaka, budują swój kapitał.
A wy nic nie rozumiecie, kompletnie nie wyciągnęliście żadnych wniosków. To, co czasami czytam, te komentarze w internecie, jestem przerażony tym wulgaryzmem, tym prostactwem, tym nieuctwem, tą miałkością, tym, tym czymś nijakim. Chcecie dalej tak funkcjonować? Wasza sprawa. Powinniśmy się zjednoczyć, bez znaczenia, czy ten popiera takiego, czy innego kandydata, czy ten jest religijny, czy niereligijny. Nie ma znaczenia. Jesteśmy jedną ludzką masą, jesteśmy jednym narodem. Stara maksyma od wieków sprawdza się, dziel i rządź, ale niestety ta maksyma dotyczy nie tylko nas, ale praktycznie i całego świata. Człowiek maluczki, zaściankowy, nie korzystający ze swojego mózgu, właśnie będzie takim pieniaczem, będzie się o byle co kłócił. Widzę takie wpisy: Polacy, obudźcie się, Polacy, zróbcie coś. No ja się chciałbym zapytać tego, który to napisał, a co ty zrobiłeś w tym kierunku, oprócz tych słów, które tutaj nagryzmoliłeś? Znowu musi dojść do jakiejś dziejowej tragedii, musi obcy nam but na karku położyć, dopiero się będziemy jednoczyć? To czekacie do ostatniej chwili, jak obcy z bronią wejdą na nasze terytorium? Nie potraficie powstrzymać waszych chorych ambicji, emocji? Nie potraficie sobie przygryźć zębami wasz głupi jęzor? Kłótnie, swary, wyzwiska to ma być nasza cecha narodowa? A manipulatorzy tego świata stoją za naszymi plecami, zacierają ręce i mówią: no głupi Polacy, niech się kłócą, podsycajmy. Takim sprawdzianem właśnie tego wszystkiego był rok dwa tysiące dwudziesty. Szmatka na twarz. I co? Przytaczająca większość ludzi chodziła z tym potulnie. Teraz okazuje się, że coraz więcej ludzi mówi, ja nie chodziłem. No do licha ciężkiego. No to wygląda, że przynajmniej pół społeczeństwa nie chodziło. Teraz po paru latach dopiero otworzyli oczy, jak to wszystko wygląda. No chodzi mi tak samo o tą sytuację na wschodzie, to co się wydarzyło. Tak? Przyjęliśmy, znaczy nie my, bo ja nie przyjmowałem nikogo, ale niektórzy przyjęli i tak dalej. Na Facebooku afiszowali się z flagami tego kraju i co? Okazało się, jak to wszystko wygląda, jak to pięknie zagrali na nas. Nie wyciągnęliście jeszcze wniosków? No to najwyższa pora obudzić się, przetrzeć oczy ze zdziwienia. A może już wystarczy. Przejdźmy teraz do sedna tematu. Wiemy, kto zostanie prezydentem Polski. Prezydentem Polski zostanie Następna ustawiona marionetka. Tak, dobrze usłyszeliście. Następna ustawiona marionetka. To co wy liczycie na to, że oddacie głos na swojego kandydata i on będzie prezydentem? Powiem wam coś na ten temat. Są specjalne manipulacje, socjotechniki, gdzie nawet jeśli zakładamy, że wybory są uczciwe, to media są w taki sposób manipulowane, taki człowiek jest odpowiednio przygotowany, za nim stoi cały sztab ludzi, który na niego pracuje, żeby był piękny, śliczny, no i wydawałoby się, że to ma być Polski. I na taką banalną, prostą przynętę wiele ludzi się łapie. A jeśli wybory nie idą po myśli manipulatorów, no to przecież orientujecie się. Manipuluje się wtedy głosami, prawda? Słyszeliście o pewnych takich rzeczach, co się w Polsce działy, ale nie tylko w Polsce, bo i za granicą. Mamy kilku kandydatów do tronu, prawda? Podsycane są odpowiednio emocje i ludzie się nakręcają. A zapewniam was, że ten kandydat już jest dawno temu mianowany. To jest tylko teatrzyk, który się rozgrywa przed waszymi oczami. Wy widzicie aktorów, ale nie widzicie tych sznurków i tych brudnych łapsk, które te sznurki pociągają. Niestety, te brudne łapska są już od wieków. Wszystko idzie w określonym kierunku. Kierunku upadku tego społeczeństwa. Liczę na to, jestem generalnie przekonany, że ten świat dobiega końca i w niedługim czasie wpadnie w przepaść. No niestety pociągnie trochę ludzi razem z nim, no ale to już będzie wybór tych ludzi. Ja się pytam, czy nie tylko kandydaci na prezydenta, ale i inni politycy, czy przechodzili jakiekolwiek badania? Chodzi mi o badania takie bardziej zaawansowane. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No powiem wprost, psychologiczne, psychiatryczne. Przecież wy jak idziecie do pracy, staracie się o pracę, to przechodzicie różnego rodzaju badania. Są też badania okresowe. Pytam się, czy ci ludzie przechodzili badania? Nie wiem, niech mi ktoś uświadomi, może takie badania są, bo przecież to tak samo to jest ich praca, jest ich stanowisko pracy. To według przepisów powinni przechodzić tego typu badania. I wy chcecie, żeby ktoś, kto kładziecie dosłownie i w przenośni rękę mu na, na ramieniu i mówicie tak, ufam ci, będziesz moim prezydentem, wy im chcecie ufać? Zapewniam was, że ci ludzie na określone urzędy są odpowiednio wyselekcjonowani. Od tego są specjalne służby, od tego jest sztab ludzi, psychologów, psychiatrów, którzy wybierają takich ludzi z określonymi predyspozycjami psychofizycznymi, może o pewnych skłonnościach i tak dalej.
Jeśli naprawdę kandydat jest tak zwany czysty, przecież od tego są odpowiednio służby, aby przygotować, znaleźć z przeszłości określone dowody. Jeśli nie, to spreparować można, jakiś to problem. Ale jest jeszcze bardzo ważna rzecz, o której może ludzie niektórzy wiedzą albo nie. Technologia jest tak zaawansowana, że można dosłownie i w przenośni wejść do ludzkiego mózgu. To, co mi mówią znajomi, to, co za przeproszeniem odwalają politycy, no to wydaje mi się, że no coś na rzeczy jest. Może z technologią, może oni faktycznie są tak jak małe dzieci. To, że skończyli studia, nie świadczy o tym, że są odpowiednimi kandydatami, kandydatami na określone stanowisko. Następna sprawa. Ci tak zwani kandydaci na prezydenta, kim oni są? Czy znacie ich przeszłość? Czy faktycznie są Polakami? Z kim albo z czym mają powiązania? Trzeba sobie jasno powiedzieć, pewna rasa ze wschodu wieki temu wyczyniała różne dziwne rzeczy. Konkretnie chodzi mi o tak zwanych Chazarów. Badając historię, doszedłem do jednego wniosku. Ci ludzie weszli w struktury państw i nie tylko Polski. Na pewno weszli w struktury tych najważniejszych państw na świecie. Trzymają się doskonale razem i manipulują. To samo dzieje się tutaj u nas. Są historycy, którzy grzebią gdzieś w dokumentach, w archiwach i okazuje się jasno, kim ci ludzie są. Takim szperaczem jest Leszek Żebrowski, który od bardzo dawna grzebał właśnie w archiwach i okazało się za czasów komuny, im wyższe stanowisko U B, tym właśnie więcej tych ludzi z Chazarii. No to zastanówcie się, ci tak zwani główni kandydaci na fotel, na tron prezydenta. Kim są? A może właśnie z tej jednej nacji? I choćby nie wiem gdzie, na kogo byście głosowali, zawsze będzie na ich korzyść. Niestety, z przykrością muszę stwierdzić, że ci ludzie, którzy właśnie głosują na tak zwanych polityków, ja nie mówię wszyscy, ale zdecydowana większość to tacy niewolnicy. Taki niewolnik potrzebuje swojego pana, właśnie aby mu oddawać cześć, aby mu poddawać pokłon. Z masy, bo prawda jest taka, że nawet Chazaria to też po prostu jest masa, to też są niewolnicy, bo nad tym wszystkim jeszcze jest ktoś i coś, co sprawuje pieczę. Z takiej masy wybiera się odpowiedniego kandydata, takiej masy niewolnika. Wystawia się ponad tłum i pokazuje się, tak, głosujcie na tego. I co robią niewolnicy? Idą i głosują, no bo niewolnik musi mieć swojego pana.
A jak się okaże, że ten pan zawiódł, no to niewolnik zaczyna na niego psioczyć, prawda? Te chore programy niewolnika właśnie w taki sposób się ujawniają. Pamiętajcie, że wszyscy jesteśmy równi. Ludzie nie, na dobrą sprawę nie potrzebują żadnych przywódców, nie potrzebują tej chorej piramidy, tej zależności, a w szczególności Polacy. Zawsze ceniliśmy sobie wolność, a co się stało? Od czasów właśnie zaborów wgrano nam, przynajmniej części społeczeństwa, ten chory program niewolnika, takiego sługusa. I niewolnik się cieszy, bo dostanie karteczkę, pójdzie do urny, skreśli swojego kandydata, będzie miał swojego pana, bożka, któremu będzie oddawał cześć. I jak powiedziałem, a jak nie wyjdzie, no to będzie opluwanie, ty draniu, ty taki, i wulgaryzmy, i tak dalej. Musicie zrozumieć jedno, przerwać to chore, błędne koło. Musicie porzucić tego niewolnika raz na zawsze, musicie otworzyć oczy. Przede wszystkim przestać się kłócić, przede wszystkim skończyć z tymi chorymi wulgaryzmami w internecie, przede wszystkim skończyć z wulgaryzmami między sobą, połączyć się, to jest ważne. Tego się boi nasz wróg. Jeśli my się połączymy, to wtedy będą wiedzieli, że w nas jest siła. Historia nieraz pokazała, jak to wyglądało, jeśli potrafiliśmy się połączyć. Pomijając też celowe działanie naszych przywódców, gdzie potrafili nas wysłać na rzeź, ale z wojnami już koniec. Koniec definitywny. Najwyższa pora, żeby się połączyć, dać odpór temu wszystkiemu. Ja uważam, najlepsze wyjście z sytuacji jest takie, aby w ogóle nie iść na tak zwane wybory. Wiem, gdzieś tam wyczytałem kiedyś, że musi być jakiś minimalny procent wyborców, aby ważne były właśnie te wybory. Jeśli ludzie by to zlekceważyli, nie poszli w ogóle, musieliby coś z tym zrobić. Może by były powtórzone jeszcze raz i znowu, jeśli byłaby frekwencja zerowa, coś musieliby z tym zrobić. Jeśli by ludzie byli na tyle mądrzy, zrobili coś takiego jak obywatelskie nieposłuszeństwo, czyli właśnie zero wyborów, wycofanie pieniędzy z niepolskich banków, przestanie kupowania jedzenia z niepolskich sklepów, patrzenie dosłownie i w przenośni ludziom, którzy są u władzy na ręce, wytykanie tego wszystkiego. Po prostu koniec zasilania tak zwanego Matrixa. To gwarantuję wam, że w krótkim czasie wszystko by się rozsypało. Ale niestety są ludkowie, no bo ja mam zobowiązania, bo ja mam kredyty. To po co brałeś ten kredyt? Po jakiego grzyba brałeś ten kredyt, co?
No więc karuzela pędzi dalej. No i tak jak obserwuję, jeden tchórz, drugi bohater. Jeden mądrala z tłumu nakrzyczy, drugi mądrala z internetu napyskuje. I tak jak widzę, wypowiadacie się bardzo często na tematy, różne tematy, na których pojęcia nie macie, zielonego, a fachowcy od macania kur i silników rakietowych. Wiem jedno, że ta marionetka, ten zarządca zwany prezydentem, niestety nic dobrego nie wniesie. Ja absolutnie jestem od tak zwanego czarnowictwa, ale będzie cały czas dokręcanie śruby. I po co wam to? Po co wam to dokręcanie? Śruba też ma swoją wytrzymałość. To absolutnie nie chodzi o to, żeby wychodzić na ulicę i mierzyć się z kimkolwiek. Protesty, rzucanie kamieniami, jestem jak najdalej od tego. Prosta rzecz, jak wspomniałem, obywatelskie nieposłuszeństwo. Przestać zasilać ten chory system. To jest tak, jakbyście przestali kwiatka podlewać. Po pewnym czasie uschnie. Więc powiem wprost, zastanów się, niewolniku, na kogo chcesz głosować i myślisz, że twoja karteczka zmieni cokolwiek w Polsce czy u ciebie? No chyba że masz w tym żywotny interes, jesteś pośrednio albo bezpośrednio związany z takim kandydatem, no to już jest inna sprawa. Przestań, niewolniku, nastawiać kark na ten bicz, który spada już nie raz. Obudź się, niewolniku, najwyższa pora, najwyższy czas. Przyjrzyjcie się swoim kandydatom, prześledźcie ich życiorys, pogrzebcie. W dobie internetu naprawdę dużo można wyciągnąć informacji. I znowu zakończy się farsa tak zwanych wyborów. I znowu zacznie się psioczenie, rzucanie joblami, co za drań, co za typ. No i oczywiście, co niektórzy jak głosowali na, te, na tego czy innego kandydata, znowu ogonki pod kulą, już nie będą mówić nic. I znowu po, przez ponad trzydzieści lat nie wyciągnęliście żadnych, ale to żadnych wniosków. Na koniec jeszcze moja taka uwaga. Ludzie zafascynowani na kogoś takiego Trump, celowo właśnie używam słowa Trump, to jest dla mnie trup. O co on to zrobi dla Polski? Jaki wspaniały prezydent. To ja wam powiem, co zrobi dla Polski. Może w tych rejonach Polski mieszkacie, o których za chwilę powiem. Chodzi mi o Mierzeję Wiślaną, chodzi mi o odnowioną linię kolejową na Suwalszczyznę. A po co? A po to, że pewno się orientujecie, tam są największe złoża tytanów na świecie. I kto tam stoi? Nowi okupanci. Co wy myślicie, że Trump wam da wszystko, co będziecie chcieli? Co?
To jest kwestia tylko czasu, obym się mylił, jak zacznie się eksploatacja złóż i pociągiem na statek w Elblągu przez Mierzeję Wiślaną fru do Ameryki. Żaden polityk, ale to żaden polityk niczego, nic ludziom nie dał. Chodzi przede wszystkim o pieniądze. To są pieniądze wypracowane z naszych podatków, a partia i polityk nie wnosi do tego nic. Śmieją się wam w twarz. A wy co, patrzycie się jak bezmyślne marionetki. W końcu otwórzcie oczy, obudźcie się, zjednoczcie się mimo różnic, przestańcie się kłócić między sobą, zjednoczcie się. Jeśli staniemy dosłownie i w przenośni w szeregu, w zwartym szeregu, to ten system bardzo szybko upadnie. Weźcie sobie to głęboko do serca i niech skończą się te nasze chore waśnie. Niech w końcu zapanuje pokój, braterstwo. Wspominacie stare, jak to mówią, dobre czasy. Tak, bo wtedy faktycznie ludzie potrafili, nie mieli nic, a potrafili się dzielić. Wróćcie do tego. To nie chodzi, żeby nie mieć nic, ale żeby się łączyć. I dajcie sobie spokój z tak zwanymi wyborami, bo zobaczycie, co będzie. Jedna wielka hucpa. Ale wierzę, że wszystko idzie ku dobremu. Wierzę, że nawet jeśli dociskają, dokręcają tą śrubę, to w pewnym momencie to wszystko się musi rozwalić. Jestem przekonany, żeby to też między innymi służy po to, żeby ludzie w końcu się wszyscy obudzili, albo przynajmniej większość ludzi, żeby się obudziła, żeby wyskoczyła z tego pędzącego pociągu w przepaść, który leci, aby w końcu wzięli życie w swoje ręce. Mimo tego wszystkiego jestem optymistą i jeszcze mam wiarę w ludzi. Dziękuję.